Jeżeli chodzi o sztuki walki, widzicie, że jeżeli chodzi o sztuki walki, to powstaje takie pytanie, ktoś tam gdzieś zadaje pytania, że ja z moim sparring partnerem jakoś za słabo się bijemy w twarz, gdy sparujemy, że te ciosy nie są za szybkie, za mocne i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo sparowania, te sparingi nie są te sparingi, które my opublikowaliśmy, mają się nijak do prawdziwych sparingów takich przygotowawczych. Te sparingi, które my uprawiamy, one mają w ogóle inną naturę aniżeli prawdziwe sparingi bokserskie, bo ludzie tam zadają pytania, że to tak wolno, że się mocno nie uderzamy, że jest wiele niedociągnięć, ale przede wszystkim, tak jak mówię, ja poprzez swój kanał chcę promować bezpieczne uprawianie boksu, bezpieczne uprawianie sztuk walki, bezpieczne uprawianie MMA, bo wszyscy myślą, już tak długo uprawiam sztuki walki i mi się wydawało też jako dziecko, ze względu na to, że jest taka narracja, że uprawianie sztuk walki wiąże się z niebezpieczeństwem, prawda? No ale jeżeli widzicie, tak jak my sparujemy, to my się wcale mocno po mordzie nie bijemy, prawda? Po wątrobie się mocno nie bijemy. Chociaż widzicie, że dużo ciosów dochodzi z mojej strony na przykład, ale to nie są mocne ciosy, bo ja przede wszystkim honoruję uprawianie sztuk walki, ale w bezpieczny sposób, bo każdy może przyjść sobie na trening i walić się po mordzie przez 3 miesiące, wybijając sobie, wiecie, wszystko z mózgu, a przede wszystkim to nie o to chodzi w sztukach walki, żeby walić się po mordzie jak ostatni tuman. Dlatego nasze sparingi wyglądają tak, że no, są to bezpieczne sparingi, jeżeli można tak powiedzieć w ogóle o jakimkolwiek sporcie, bo o żadnym sporcie właściwie nie można powiedzieć, że jest bezpieczny, chyba że o szachach, no ale jak za dużo siedzisz, to też niezdrowo, tak? Nie ma bezpiecznego sportu, tak? Nie ma czegoś takiego jak bezpieczny sport. Nie ma czegoś takiego jak bezpieczny sport. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o sztuki walki, to jest złe pojęcie w Polsce, że uprawianie boksu musi być niebezpieczne dla mózgu. To jest kłamstwo i dlatego ja promuję uprawianie boksu w sposób bezpieczny, przede wszystkim dla mózgu, w sposób bezpieczny przede wszystkim dla głowy, prawda? Bo ludziom się wydaje, że jak idziesz uprawiać boks, to potem na pewno będziesz głupi, nie będziesz mieć nic w mózgu, będziesz mieć zniszczenia w mózgownicy, tak jak mówiłem, prawda, że trzeba w ogóle, no nie można uprawiać boksu, że na pewno jak będziesz uprawiać boks, to potem będziesz głupi i na pewno będziesz mieć zniszczenia mózgowe. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Każde uderzenie w głowę powoduje prawdopodobnie jakieś problemy, prawda? Tak jak każde uderzenie w kość, bo jeżeli weźmiemy kość, na przykład tak jak się obija piszczele, prawda? Bo piszczele do, na przykład do piszczele do, jak się obija piszczele do muay thai, żeby kopać piszczelem, tak? Żeby bierze się butelkę i ja tak przez całe lata sobie na przykład obijałem piszczele, bierzesz piszczel i obijasz sobie na przykład butelką szklaną. Ja sobie tak przez całe lata obijałem piszczele, żeby mieć twarde piszczele. No i to jest oczywiste, że te piszczele mają wtedy mikropęknięcia i te mikropęknięcia twardnieją i dzięki temu moje piszczele są twarde niczym pałka, prawda? Jeżeli dużo kopiesz, jeżeli dużo walisz, no to wtedy te piszczele twardnieją, prawda? Ale czy one się psują? No nie do końca, bo wtedy mają coraz lepsze tak jakby właściwości, no jak obijasz takie piszczele, ale mózg jest troszeczkę inny. No i jeżeli chodzi o mózg, no to tam dochodzi do takich mikrowstrząsów w tym mózgu i rzeczywiście, jeżeli się człowiek wali mocno po łbie, no to jest problem, tak? Ale jeżeli człowiek się tylko lekko tam uderza, to moim zdaniem nie ma większego problemu, bo na przykład jeżeli ktoś wysyła swoje dziecko, aby grało w piłkę nożną, to moim zdaniem gra w piłkę nożną jest gorsza aniżeli dla mózgu, aniżeli mój sposób uprawiania boksu. Ze względu na to, że w piłce nożnej ciągle główkujesz. A jak główkujesz, to jest tak samo jak uderzenie w głowę, prawda? Ten mózg dostaje tym uderzeniem w głowę, prawda? Od piłki, tak? Główkujesz, to jest uderzenie w mózg, no nie? Ale nikt się nie boi wysyłać dzieci, aby uprawiały piłkę nożną, aby grały w piłkę. A w rzeczywistości granie w piłkę jest tak samo, na tym samym poziomie, może nawet gorsze, bo aniżeli uprawianie takich sparingów, jakie ja uprawiam z moim partnerem od sztuk walki. Tak więc wysyłanie dzieci na każdy sport jest kontuzjogenne, jest złe, a jeżeli chodzi o zniszczenia mózgowe, no to jeżeli rzeczywiście walisz się mocno po głowie, to jest to niedobre, prawda? No jest to niedobre, dlatego ja jestem fanem uprawiania sztuk walki bezpiecznie, bo nie trzeba stać się zawodowym bokserem, aby móc uprawiać boks. No nie trzeba być zawodowym bokserem, aby móc uprawiać boks. Właściwie to nawet nie trzeba walczyć zbytnio nawet amatorsko, aby uprawiać sobie boks i być w tym bardzo dobrym. Dlatego ja chcę promować boks, jeżeli w ogóle można nazwać go bezpiecznym, bo nie ma czegoś takiego jak bezpieczny sport. Powtarzam jeszcze raz. Nie ma czegoś takiego jak bezpieczny sport. Nie ma czegoś takiego jak bezpieczne uprawianie żadnego sportu. Po prostu tego nie ma. Nie ma i koniec. Coś takiego po prostu nie istnieje i tyle. Nie istnieje bezpieczny sport. Ale tak jak mówię, granie ciągłe w piłkę nożną, główkowanie to też jest problem. Spadanie, jak upadasz, to też masz wstrząs całego ciała i przecież w twoim ciele też jest mózg, więc nawet jak na dupę upadasz, to twój mózg też doznaje jakiegoś wstrząsu i to nie jest wszystko takie kolorowe, jak nam się wmawia. Tak więc powstaje pytanie, ludzie zadają pytanie, czy boks jest bezpieczny. No tak jak powiedziałem, boks jest bardziej bezpieczny aniżeli piłka nożna. Jeżeli chodzi o sposób uprawiania boksu, taki jak pokazuję na sparingach, na tych długich filmach. Jest bezpieczniejszy aniżeli piłka nożna. Piłka nożna generalnie jest bardzo kontuzjogennym sportem. Ja w piłkę nożną też grałem przecież, tak jak większość dzieciaków kiedyś. Grałem w piłkę nożną, lubię grać w piłkę nożną i uważam piłkę nożną za bardzo niebezpieczny sport. Uważam, że piłka nożna jest bardziej niebezpiecznym sportem, tym bardziej na przykład jak się ma 30 czy 35 czy 40 lat, aniżeli piłka nożna. Piłka nożna jest bardzo niebezpiecznym sportem. Przede wszystkim dla mózgu, bo ciągle człowiek uderza główką, po drugie czasem upada, też dostaje wstrząsów, ale przede wszystkim ciągle się kopie. To się kopnie w kolano, to się kopnie w piszczel, to się kopnie w kostkę, to złamie to, to złamie tamto. Powiem wam tak, że ja miałem wiele w życiu wypadków i tak dalej, ale największe uszkodzenia ciała nie miałem ze względu na sztuki walki, tylko na, nie wiem, jeżdżenie na rowerze na przykład jest niebezpieczne, prawda, czy właśnie gra w futbol i tak dalej, i tak dalej. Wiele przypadków, czy gra w kosza, no bo możesz też upaść.
Powiadam wam, że uprawianie sztuk walki może jest, ja uważam, że z mojego punktu widzenia, że uprawianie sztuk walki jest bardziej bezpieczne, jeżeli się je uprawia mądrze, a nie jak idiota, aniżeli piłka nożna, aniżeli piłka nożna, aniżeli nawet koszykówka, aniżeli jeżdżenie na rowerze, bo przecież jak jeździsz na rowerze, to się do wypadków dochodzi, musisz mieć kask i tak dalej, i tak dalej. A na pewno jest bezpieczniejsze niż futbol amerykański. W futbolu amerykańskim są zniszczenia mózgu jeszcze większe, bo tam się trzeba zbijać kaskami. To jest przerażające przecież, tak? To jest bardzo niebezpieczny futbol. Tak więc dlatego tak uprawiamy te sparingi, żeby pokazać ludziom, że można uprawiać boks w każdym wieku i można go uprawiać bezpiecznie. Tylko trzeba się tego nauczyć, ale to nie jest trudne, to jest łatwe. A przede wszystkim fajne i przyjemne i naprawdę można wyciągać z tego bardzo dużo konsekwencji. I trzeba pamiętać, że boks jest tak fajny, w ogóle sztuki walki są tak fajne, że na samym końcu możesz je teoretycznie uprawiać samemu, bo zawsze możesz pójść na gruszkę, zawsze możesz pójść na worek i tak dalej, i tak dalej. Worek jest bardzo przyjemną konsekwencją uprawiania sztuk walki, boksu, czy muay thai, czy MMA, bo można kopać, można ten, to jest bardzo fajne. Całe lata można naprawdę bardzo fajnie się wyćwiczyć na uderzaniu w worek treningowy, bokserski, duży, mały. To jest bardzo przyjemne, a w piłkę nożną jednak no można też samemu trenować, ale moim zdaniem piłkę nożną samemu się trenuje nudno, a jak człowiek uderza sobie w worek, to jest to fajne. Tak więc na to pytanie tak odpowiedziałem.